Bałagany, o. Mówi dawaj klip, to odwiedzimy Warszawę, o. Odwiedzam studio, tylko przez to daję radę, o. Jeśli mnie tam nie ma, to traktuję tak jak karę, o. Jebać suki tam, bo mi przeszkadzają, to mój cały świat. No i z ziomem solidarność, ulubiony numer, dawno zdarłem na nim gardło. Uciekam jebać, odpowiedź na karną, yeah. Moja dupa to nie dupa, to jest sadło. Jeszcze do mnie kuzyn nie wie, co ma robić z matką.
Sadło.
Wyrzuciła z domu, teraz jest powiecie raczką, ale nie prosi o żarcie, bo on wraca z żabką. Ale dzwoni o poradę też.
Abba!
Może tak będę siedział, żeby było widać, że jestem silny.
Cześć kochani, z tej strony Marcia Marcia. I
Silny Julo.
tak, jest to nasz ostatni dzień na tej wyspie. Niezbyt się dobrze czujemy. Wczoraj cały dzień na kacówie ostrej. Oh yeah! Dzisiaj trochę lepiej. <laughs> I taki mamy lazy day, dlatego postanowiliśmy się przejść.
My mamy same lazy.
<laughs> Same lazy dni mamy, tak. I postanowiliśmy się przejść. Tak jakby naszą ulubioną miejscówkę. Można tutaj sobie poleżeć na hamaczkach.
Druga.
I chcieliśmy coś sobie zamówić. Ale tutaj nikogo nie ma.
Uwaga, uwaga, w Kambodży potrzebują rąk do pracy. Wszystkie bary przybrzeżne, nadbrzeżne, podwodne. Brakuje rąk do podawania piw, więc uderzajcie na privka. Ja was przeszmugluję do Kambodży
Właśnie to jest fajne, że można sobie tutaj przypłynąć.
tratwą z bambusa.
Trzeba tylko mieć yy, wizę, nawet nie taką pracowniczą, tylko zwykłą. Bo tutaj na tej wyspie w ogóle nie ma policji. Dlatego można je- jeździć bez kasków.
Zero.
No, bez, bez zasad, nie? Żadnych.
Nawet skutery nawet tutaj nie są zarejestrowane, bo nie ma po co.
Mhm.
Skutery prosto z fabryki przyjeżdżają do tego i... O, sam se się obsłużył. To ja też się sam obsłużę w takim razie.
I to zrób mi szejka tam na barze.
Jest samoobsługa na barach.
Masz produkty, zapłacisz tylko ten. Yy, mniej zapłacisz, bo sam się obsłużyłeś. Za produkt tylko zapłać, zostaw.
Pierwszy bar samoobsługowy w Kambodży.
Hm. E, także można się tutaj zatrudnić jako taki wolontariat. Warunki mi się wydają, wydaje mi się, że ym, pracuje się trzy dni po pięć godzin jakoś, ale też zależy, jak się z pracodawcą dogadasz. I w zamian za to masz ym, nocleg, wyżywienie. Jakieś mi się wydaje, że drinki też, skoro pracujesz na barze.
Drinki na barze też mówi, bo wiemy to tylko dlatego, że rozmawiałem z jednym gościem na barze z Anglii, który właśnie sobie tutaj podróżował po Tajlandii, trochę później do Kambodży i nagle po prostu wszedł sobie do jednego baru, w którym wcześniej też imprezował i się zapytał, czy nie potrzebują kogoś do pracy. No i gościu szefu powiedział do niego, dobra, dawaj, tam jest spokój. I zaczął pracę, znaczy pracę. Wolontariat, tak to można nazwać, nie?
I dlatego mówię, że nie trzeba mieć żadnej wizy pracowniczej,
Bez papierów, bez pytań.
bo tutaj tego nic nie, nikt nie sprawdza.
W Kambodży nawet się podatków nie płaci. Znaczy, okej, w niektórych miejscach się płaci.
I nie ma tutaj emerytur. Także wszystko, e, wszystko,
Wszystko w skarpetę.
nie, wszystko. Dlatego robią tutaj dużo dzieci, bo potem e, sprzedają te dzieci. E, no tak, bogatym, bogatym mężczyznom, który em, daje w, w skarpecie pieniążki za córkę, w zależności ile ta rodzina ma córek i czy dużo po prostu mleka wyssała matce. I tak to się kręci. Kręci się jak na ma-, kręci się jak ja na hamaku. Dobra, idź poskocz po browara.
Właśnie tak kurwa pewnie...
Wstydzisz się, tak?
Nie, zobaczę ile w menu to kosztuje, kurwa, i zostawię tyle pieniędzy, no.
I zostawisz pieniążki, no.
Przygód początek. Laska właśnie weszła, powiedziała, że mamy wydupcać z autobusu. Czyli jest pewnie zjebany. Ciekawe, czy tam też będziemy mogli poleżeć. No dobra, wychodzimy. A tak właśnie siedzieliśmy, staliśmy tutaj przed wejściem z Arturem i tak mówię do niego, tutaj pod koło wszedł gościu centralnie i coś tam śrubokrętami próbował naprawić. Ja mówię, tej, my chyba nie dojedziemy dzisiaj, nie tym busem. <laughs> No i co, i jednak się tak stało, że przesiadka musi być. Przesiadamy się do, do tego oto autobusu. I, i tyle, no. O, tutaj też są leżące, także spoko.
O, buty trzeba ściągnąć. Okej, okej. Także już przesiedleni. <laughs> Jak się szybko naprawia w Kambodży? Już wam pokazujemy. Więc u Marty w fotelu nie zadziała, nie ma tego przycisku takiego, który reguluje podnoszenie tego do góry i do dołu, nie? Więc Marcia szybko przeskoczyła na drugą stronę, bo zauważyła, że ja mam ten przycisk i tutaj też jest ten przycisk. I teraz co? Jak już Marcia przeskoczyła do fotelu, to nagle się okazuje, że ten przycisk nie działa. Więc szybko powiedziała kierowcy, że ona chce, żeby jej siedzenie się reguloga-, regulowało. A że nasze autobusy mają pewnie sześćdziesiąt lat, szybkie naprawy wyglądają ten, w ten sposób. To siedzenie leżało cały czas na płasko i gościu, żeby je <laughs> naprawić, po prostu wsadził pod spodem dwie poduszki, żeby Marta miała bardziej komfortowe siedzenie. I siedzenie automatycznie się wyregulowało.
Można, można.
O, dobra. A my jeszcze nie wyruszyliśmy, nie? I tu już dwie rzeczy zjebane. No ale dobra, to jak to było z tym kołem? Stoimy przed busem, patrzę, wyciągają jakieś klucze, nie? Gdzieś tam z tyłu autobusu wyciągają klucze i wchodzi taki mały kmer tam pod te koło, nie? Gościu był dosłownie wielkości koła przedniego od autobusu. No i patrzę, za chwilę gdzieś zginął, kurwa, ale ręka co chwilę gdzieś się wyłania, nie? Tej wszedł i gdzieś tam pewnie przy jakichś stabiliz-, stabilizatorach, amortyzatorach czy coś zaczął kręcić. czterdzieści pięć minut postoju, a oni nam mówią, że musimy się przesiąść, bo autobus jest nie w stanie. A jeszcze nie wyjechaliśmy, to już druga rzecz. Dobra, finalnie odjeżdżamy. On ma chyba z osiem lat, nie? <laughs> Żartuję. Ta. Tu jest tak jakby ekskluzywnie. Ja mam nawet lustro na suficie i mogę pooglądać swoje zakola. Właśnie mamy pierwszy postój w Kampong Tung. Wygląda to tak, jakbyśmy byli dopiero w połowie naszej drogi.
Ale Toyotka, co? Tak, tak, tak. To są właśnie widoczki. Tutaj mamy jakieś okazałości budynków z lat sześćdziesiątych. Tak to wygląda dookoła. Mamy godzinę szóstą. Mieliśmy godzinę opóźnienia, więc wyjechaliśmy o czternastej trzydzieści zamiast o trzynastej trzydzieści, jak planowano. Więc nie wiadomo, o której godzinie do, dokładnie dojedziemy. My już żeśmy dojechali na Hawirę naszych gospodarzy. Jest super ciemno. Podróż przebiegła chyba w porządku.
Nawet szybko, myślałam, że później e, dotrzemy na miejsce.
No, ale mają tutaj zajebiście, bo mają swoje własne drzewka z mango. Jackfruit to co to jest?
Tak, że to jest, to jest moczy... Nie, to jest ten podobny owoc do duriana.
Aha, aha.
Ten duży taki.
No, mają zajebiście fajną taką...
I cytrynkę.
Co jest w ogóle...
O, Paweł.
Jutro rano wam to wszystko pokażę, ale to jest kurde klasycznie zajebiście po prostu, nie?